Dzień dobry, witam serdecznie moich drogich grzybiarzy i wielbicieli runa leśnego. Mamy dzisiaj poniedziałek, dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Korzystając z okazji, że szybciej przemierzyłem trasę, postanowiłem zajechać do lasu i zobaczyć, czy w końcu pojawia się trochę więcej borowików niż wcześniej. Może trafią się jakieś koźlarze, może pieprzniki jadalne, czyli te nasze popularne kurki. No i cóż, jak znajdę, zaraz będę nagrywał i wam pokazywał. Mam nadzieję, że, że uda się, że będziecie zadowoleni i że ja będę szczęśliwy. Lecimy. I mamy pierwszego pieprznika, a raczej dwa. Malutkich rozmiarów. Znowu ciężko będzie mi wyłapać ostrość. O, teraz lepiej. Widzicie, jeden owocnik i tutaj drugi owocnik. Zobaczymy, czy będzie ich więcej. Ale wygląda na to, że jestem na dobrej drodze, chociaż koźlarzy w tym miejscu, gdzie rosły w tamtym roku, jeszcze nie spotkałem. Chwila spaceru w kolbuckich latach, lasach i zobaczcie, jakie tu się borowiczki trafiły.
I nie.
Przed chwilą wyrzuciłem stąd ślimaka, bo chciał mi je tu pożreć, już zaczął. I mamy tutaj
Tam schowasz resztkę musu, bo nie dam. Na drogę resztka będzie.
dwa piękne młode owocniki. Czyli jak sami widzicie, borowiki ruszyły po tych deszczach. Trzeba było chwilę poczekać, trochę się nachodzić i mamy pierwszy efekt.
Weźmiemy je, tato?
Tak weźmiemy. I rozejrzymy się teraz za kolejnymi owocnikami borowika sosnowego.
Musieliśmy na chwilę się zatrzymać, bo zaczął padać mocno deszcz. Chowamy się w koronie drzew, żeby nas za bardzo nie zmoczyło.
Tak.
Mam nadzieję, że zaraz przejdzie, nie będziemy musieli uciekać do domu, że będziemy mogli jeszcze trochę pobuszować w lesie, żeby znaleźć jakieś jeszcze borowiki, bo dwa już nam się udało.
Do auta.
Więc przeczekamy i ruszamy dalej na poszukiwanie grzybów.
No to gdyby.
Tak.
Nie, dobrze.
Zobaczcie, na jaki fajny okaz ropuchy tu trafiłem. Jak się fajnie umiejscowiła. Taki
Hej, Natuszka.
domek ma. Swój domek ma. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda.
Bardzo.
Natuś, nie ruszaj mi ręką. Dobrze. Wystarczy. Ropucha niech sobie odpoczywa, a my idziemy dalej. Spadły kropelki? O, znaleźliśmy sarniaczka na starej gałęzi drzewa. Fajny grzybek.
Tak.
Jak borowików nie ma,
To mam tego zmyk.
to i takie grzybki cieszą. Nie?
Tak. Potem zasypki zarosną nam, gdy deszcz będzie padał.
Tu jeden, jest i drugi. No. Kolejny mały pieprznik jadalny, czyli kurka. A może mały pieprznik blady? Zobaczymy dalej, co tu będzie pod tymi brzuskami, bukami. Jeszcze las miał dzisiaj dla mnie do zaoferowania. Moi drodzy, tak się nakręciłem na dzisiejsze grzybobranie, że pół lasu przemierzyłem, naszukałem się, na oglądałem, w runie leśnym nie grzebałem, Ale sprawdziłem dosyć spory obszar terenu i muszę wam powiedzieć, że wczoraj na tym filmiku są dodane dwa borowiki, które mi się udało znaleźć razem z dziećmi. Oczywiście idąc tym tropem pomyślałem, że dzisiaj uda mi się znaleźć kolejne, ale nic bardziej mylnego. Udało mi się znaleźć tylko kurki, czyli pieprzniki jadalne, z których też jestem zadowolony. Ale najgorzej to jest się nakręcić. Nakręcić na to, że uda nam się znaleźć dużo grzybów, że będzie fajnie, że będzie można dodać kolejny ciekawy film, że będzie można z wami powymieniać komentarze. No ale cóż, nie zawsze jest wspaniale, nie zawsze się udaje. Nieraz po prostu trzeba dużo raz, razy las przemierzyć, przebuszować krzakory i inne miejsca, w których często znajdowaliśmy borowiki, a niekoniecznie uda nam się znaleźć i nie uda nam się pokazać, bo nie zawsze tak jest. Ale i tak fajnie, że przez te dwa dni udało się cokolwiek znaleźć. Jestem z tego dumny i bardzo zadowolony i wam też tego życzę, żebyście znajdowali sporo borowików, pełne kosze, bo ja jeszcze ich nie noszę. <laughs> Trochę tak zarymowałem. A tymczasem dziękuję za uwagę, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że komentujecie i subskrybujecie mój kanał, bo dzięki temu on się rozwija. A tymczasem jeszcze raz pozdrawiam, życzę spokojnej nocy i udanego tygodnia. Lecimy do domu.